No to siemano wszystkim.
Witamy. Gramy sobie... W co my to gramy? <laughs>
Battlefielda tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa.
Czyli stare młodzieńcze lata.
Dokładnie. Ej, kuźwa, to jest mój? Tak, to jest mój, bo się na niebiesko świeci.
Yy, gdzie w końcu jesteś?
O, zginął!
W których jesteś?
Ktoś go zabił. Zabiłem kogoś! Haha!
Ej, bo ja jednak jestem w tych.
W ogóle jestem z tobą w drużynie? Nie, ty masz player siedemnaście nick, tak?
Yy, no.
No to nie jestem z tobą w drużynie.
A, ty jesteś w niebieskich. Ja w ogóle nie wiem, gdzie iść, bo... Aha, tam są chiniole, bo ja myślałem, że jestem chiniolem.
Ej, to się nie da biegać. Denerwuje mnie, to nie ma sensu.
Jak tu się celuje w ogóle? Ja tu celować nie umiem.
Yy, prawym.
Ale to jest kijowe.
Ła! Czołg!
<laughs>
Czołgierz! Zabił mnie czołgierz. <laughs> Mogę przejść do ciebie? O, jest! Jestem z tobą w drużynie.
Wow. Ja, ja sobie idę.
Yy, w którym jesteś miejscu? Weź zobacz na mapie.
No, a, ubił mnie!
Zobacz na mapie, gdzie jest. A, no to weź respawn.
Na, tej, na tym samym środku się respię.
No to weź respawn na cztery F.
Yy, czemu tam? Za daleko.
No bo ja tu jestem, tu się zrespiłem.
No dobra, no jestem.
Mam czołgierza.
Aha, widzę cię. Czekaj, mogę tam wsiądnąć. O, jestem, jestem na górze.
Nie wiem.
Ja siedzę u ciebie na górze.
O.
Jedź tam do gdzieś. Gdzie ty jedziesz?
Dobrze. Tylko gdzie? Ej, tam jest, y, to są nasze samoloty?
Ej, tu wszystko jest nasze.
Nie, to nie są nasze.
Czekaj, bo oni nam przejmują tam na lewo.
Chyba nie są nasze
Leć, no tu drogą jedź, no.
Kuźwa. Się jeździć nie da. Gdzie to?
Ej, to jest nasz samolot.
Tu mam jechać? Przez most?
Tak, przez most, bo oni nam tam przejmują yy, bazę. Znaczy jest ta flaga skapitulowana.
Dobra. Kuźwa, jak to wolno jedzie. Nie ma tu przyspieszenia jak w B F-ie trójce? Nie ma.
Jak to się grało w ogóle? Czekaj, bo... Aha, jeszcze dalej, jeszcze dalej za dru... O, coś nas nawala.
Ło, coś do nas strzela.
Ale to chyba samolot rzucił tą bombę. Czekaj, ja wysiadam, bo mamy zero, zero życia.
Tam coś jedź. Nie, mamy ży-, nie, dobra, mamy zero jednak, no, racja.
Wysiadaj. Chodź tu, tu jestem, na, za tobą, o. Nie wiem, gdzie mamy iść. Tam widziałem jakiegoś spadochroniarza, tam jest. Widzisz go?
Yy, nie, nie, nie. A tu jest, no.
Co to było? Ja mnie rozsadziło.
Kurwa. <laughs> Mnie tak samo. Ja pierdolę, jak się wystraszyłem. Ej, dobra, to chodź się zrespimy na pięć i to jest pomiędzy E i D.
Czekaj, bo mnie automatycznie zrespiło. Automatycznie mnie zrespiło.
Bo tu są, jest przeciwnik w czołgu.
Jestem na E cztery? Tak? To, to o to chyba chodzi.
No to ja idę na pięć pomiędzy E i D i biorę antytanka i rozwalę tego czołgierza.
Jak mnie coś jedzie?
A nie, czerwoni są nasi, tak? Tak.
Ej, gdzie, skąd tu się życie bierze w ogóle?
Tak, niebiescy są przeciwni. <laughs> Kuźwa, strzelałbym do siebie, ja pierdzielę, do swoich.
I mam dwie, kro-, dwie kreski życia tylko, kurczę no. Ale wygrywamy.
Kuźwa, bo to jest, to jest tak do dupy, że tu masz wiesz jak.
Czekaj, rozwalili czołga chyba.
Yy, jak jesteś w czerwonych, to twoi są na czerwono, przeciwnicy są na niebiesko, nie? Yy, dobra, to jest nasz samolot. Ale gdzieś tu widziałem samolot przeciwnika.
Czekaj, ubiłem kogoś? Nie. To był gościu, ale już go nagle nie ma. Co to było? To ty? Nie, to nie ty.
Yy, nie, ja jestem na moście w tej chwili, tu gdzie jechaliśmy wcześniej.
Nie wiem skąd życie wziąć.
Właśnie widzę... O, jesteś, jesteś! Ja jestem za tobą.
Gość, przez gościa przeleciał R P G i padł, nie?
Yy, życia są na respie niektórych, wiesz? Na niektórych respach, z tego co wiem.
Ja mam dwie krechy, ja, ja tu padnę zaraz. Dobra, przejęliśmy, gdzie my mamy iść teraz?
Yy, nie wiem, mapa.
Ale to jest taki odrzut w tej grze w ogóle.
Yy, na sześć B. Na sześć B, czyli musimy iść tu.
A to jest ich baza, to tego nie wiem, czy możemy przejąć.
O, właśnie tak jak idziesz. Czekaj, ten samolot jest nasz, okej. Ten drugi samolot jest nasz.
Ej, bo jadą, jadą.
A przeciwnicy na niebiesko?
Ale to ma odrzut, no.
Fuck. Samolot.
O, padłem. Ale ja tu w ogóle nie wiem ten, to jest ta, taki ma odrzut, że to jest masakra.
No. Mnie samolot rozwalił. Dobra, to yy, respimy się w tym samym miejscu?
Czyli?
No pięć D i E pomiędzy, tak.
No. Zagram sobie antitankiem.
Właśnie rozwalili nam tu czołg. Samolot nam tu czołg rozwalił.
O, z tubą biegam.
Tu w niektórych budynkach wiem, że na respie jest życie.
Ale to ma celownik, o super.
No, kuźwa, przerąbane.
A czekaj, bo ja za kimś biegnę, a to nie ty.
Ej, samolot!
Gdzie?
Przeciwnik! A, uciekaj, bo mnie rozwali.
O kurde. Następny to też jest ich. Nie, to jest, jest nasz akurat.
No, strzelaj w niego, strzelaj! Strzelaj w niego, ziomek, strzelaj.
Które to?
Nie, tu, tu jakiegoś ziomka poganiam. Murzynie, strzelaj.
Ten też nie nasz.
Strzelaj, bo ja w ciebie strzelę. No i wyszedł, dobra, to ja sobie postrzelam.
Chodź tu, cwaniaku, trafię cię, trafię. A, nie trafiłem. A to głupia, to tylko z tubą mogę biegać teraz. Ale dobra, jedzie czołg, jedzie czołg.
Nie, masz też.
Jedzie czołg.
Gdzie? No, przeciwnik, rozwaliłeś go!
O, rozwaliłem go!
Jak go ładnie rozwaliłeś.
<laughs> Czekaj, bo idą gośćkie.
Ej, biegną tam na moście.
Patrz. Padł czy nie? Nie padł.
Nie. Nie padł, ale trafiłem, ziomka. Drugi do mnie strzela. Ten, co jest na moście, do mnie nawala. Padłem.
No, a też padłem. <laughs> Ale głupie.
Wezmę sobie snajperza i się zrespię w tym samym miejscu i go załatwię.
Nie no, assaultem chyba najlepiej mi będzie.
Kurwa, nie trafiłem.
Gdzie oni tam są? Tam się jakiś kampi cwaniak. Yy. To jest mój? Ja rzuciłem coś w ciebie! Czy to nie ty?
No nie, no nie trafiłem, kuźwa, snajperem, chłopie, w kolesia cztery razy celowałem, nie trafiłem w niego.
Coś mnie nawala.
Czołgierz! Jaki czołgierz wielki. Czemu nie mogę nim jechać?
O, ale mnie pojechał, jak mnie zaszedł.
Ej, musi ktoś chyba drugi wsiąść do tego czołgierza.
No właśnie nie można nim jechać, to jest głupie.
O, teraz mogę jechać. Można, można! Dwie osoby są. Gdzie jesteś? To wejdziesz nad za lufę.
Czekaj, czekaj, bo tam widzę... O, gościu wyskoczył. Bo yy, przyjechał czołg następny. Ale mam teraz snajpę. Ała! Jak mi jedzie? Jak on mnie pojechał? <laughs> Ale głupia gra.
Nie, ten czołgierz jest do dupy, nie da się nim jeździć. Kuźwa, klasę chcę zmienić, nie chcę już być snajperzem.
Musisz paść. Mm, ale czekaj, bo ja tu nie wiem, nie ogarniam w ogóle tej gry.
A kurwa, rozwalił mnie. No ja pierdolę, chłopie, nie ogarniam, naprawdę, nie ogarniam po prostu nic.
Czekaj, to ja go pojechałem? Nie.
Gdzie ty w ogóle jesteś?
Na tej górce. To nie znasz. <laughs>
Dobra, ja sobie przejdę tak, tu się skampię, bo widzę, że koleś leci.
To była kiedyś klasa, żeby... Yy, żeby pograć, nie? Trzeba było umieć.
Chyba go rozwaliłem. Rozwaliłem go. Haha. I to jest dobre.
Ja mam dwa sześć, o kurczę. Co, czemu ty masz sześć sześć? Z jakiej racji? O, pojechałem go chyba. Albo nie. Czemu, czemu ze snajpera trzeba dwa razy trafić?
Kurwa, coś mnie rozjebało. E, nie zawsze. E, ja mam... Ja mam dwóch zabitych, siedem razy zginąłem.
O, dobra, uwaliłem go.
To pierwsze to są punkty.
Aha!
<laughs>
Czyli ja mam jeden sześć dopiero? Drugie to jest zabicia.
No, no to wygląda.
Jak ja przecież gościa w czołgu rozwaliłem, nie? Wcześniej i teraz drugiego.
A, kurwa. Wyskoczył mi koleś, jak granata rzucałem. Zobacz na mapie, na którym jesteś punkcie, to dojdę do ciebie.
Yy, E pięć?
E pięć jesteś, tak?
Uuu, heada dostałem.
Ja jestem... No też jestem E pięć.
No to jestem za tobą, bo padłem.
Aha. To nie wychodź tak. Trzeba przejść bokiem, bo wychodzą kuźwa z, przez most. I tu w budynkach się kampią frajerzy.
To czekaj, bo ja mam snajpę i widzę... A, nie trafiłem.
Dobra, gdzieś tu samolot lata, to nasz? Nasz lata tutaj samolot. O, tam lecą. Jest na moście koleś, koleś leci na moście.
Właśnie mam zeza i nie umiem trafić.
Zabiłem. Ale kuźwa to ma rozrzut. Ty padłeś teraz?
Nie.
No bo właśnie widziałem, jak ziomek jakiś pada od snajperza.
Nie, leżę sobie.
Tam jest jakiś, padł.
Dobra, ja idę do tego budynku, co tu jest na dole, do tych ruin, znaczy.
O, dostał heada! No, dwa siedem staty, ale fajnie.
Dobra, tu jest pustka.
Czołgista jedzie. Oznaczę go. Nie, nie da się. O, znowu hedzika dostał gościu.
Czekaj, bo coś mi się wydaje, że mam chyba dźwięki za cicho. Ale nie, bo jak nacisnę escape, to wyjdę kuźwa do menu. To jest...
<laughs> Trzeci raz heada dostał.
Ej, czołgierz!
<laughs> Jestem lepszy? No wiem właśnie. A, jaki Z S. Nie trafiłem.
Rzucam w niego granatami. Nie wiem, czy go rozwalę bronią zwykłą. <laughs> Chyba nie.
O, padłem. cztery osiem, a ty masz ile?
Ej, tu nie ma, wiesz, tu nie ma automatycznego przeładowania.
trzy osiem.
Musisz sam przeładować broń.
Aha.
A!
Okej.
Czołgierz mnie widzi! Uciekaj! Uciekaj!
Ja padłem spokojnie.
Czołgierz mnie widzi! Fuck.
Czekaj, bo nie możemy, musimy iść do innej tej, bo nam przejęli.
Dobra, rozwalili tego czołgierza. No przejęli nam tutaj, ale nie wiem, może nam się uda to przejąć z powrotem. Nie ma gdzieś tu apteczki.
Jak mu strzelił heada.
Życia nie mam. O, tu jest ammo. O, bardzo ładnie, tu jest ammo. Chyba. Wziąłem to ammo? Tak, wziąłem, bo mam gra... Ja pierdolę. Jak się wystraszyłem.
<laughs> O, tam był gościu. Zaraz na most wyskoczy.
To jesteś cały czas w tym, w tym samym punkcie, tak?
Nie. No już tego innego, ja jestem na E cztery teraz.
Na E cztery. Yy, dobra, dobra.
Dostał się.
Na E cztery jesteś, to ja mam iść...
To jest głupie to przybliżenie.
Aha, tam iść. Tak, dobrze mówię? Tak, tam.
O, zabił mnie, bo mu wyskoczyłem. Aha. A czekaj, już jest punkt nasz ten następny, dobra. Chyba że idziemy na czołga.
No dobra, to ja się wrócę. Bo ja szedłem tam do ciebie, ale mówisz, że cię zabiję.
Bo ja jestem na E pięć. E pięć jestem.
No wiem, wiem, wiem. Jestem za tobą. To chodź.
To ja mogę kierować, ty będziesz strzelał.
Yy, ty prowadzisz, czy ja prowadzę?
No, będę prowadził.
Dobra, okej.
Jesteś? Jesteś. Mów mi, gdzie jechać. Jest tam gościu za ruinami, widzisz go?
Okay. Nie, nie, nie.
Na wprost jeden, o widzisz? To jest nasz czy nie?
Aha, aha, aha.
To jest nasz?
Tak, tylko że nie mogę lufy podnieść wyżej. To nie jest nasz. Nie, nasz. Ale tam jest.
Nie, to jest nasz, a tu, tu jest drugi. Czołg!
Czołgierz! Kurde, to się nie obraca ta lufa dookoła, musisz ty obrócić.
Jedź go, jedź go! Nawalaj, nawalaj. O, ja go pojechał.
A, rozwalili go.
Czekaj, bo tu był następny. O, widzisz go?
Tak, jest koleś naprzeciwko. Rozwaliłem go chyba. Chyba.
To ty czy to nie ty?
Nie, tak, ja! Zobacz, player szesnaście.
No, idą na moście, na moście, na moście, na moście. Nawalaj. O!
O, teraz już nie, ja go rozwaliłem.
Następny, dwóch następnych. Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie mogę, to się długo przeładowywuje.
Czekaj, wysiadam i, i, i gościa poja... Nie mam jak pojechać gościa. O, rozwaliło mnie.
Ło, kuźwa, rozwalili mnie.
Dobra, ale snajperem mi lepiej szło.
Snajperem sobie trafić nie mogę, ale też sobie wezmę się, skampię gdzieś na górce i będę rozwalał tych, co na moście są. Tylko którym się to kładło? Zetem.
A, nie trafiłem.
Uciekł mi ziomek.
Gdzie on jest? A biegnie następny.
Kurde, w ruchu ciężko jest trafić kogoś, jak biegają.
No. Do, do dupy to jest.
Trafiłem ziomka.
Ale padł czy nie?
Nie, nie, nie. Ale zauważył mnie ktoś. Fuck. Fuck, skąd mnie ściągnął?
Tam jest czołg.
Gdzieś mnie koleś przyuważył i nie wiem skąd mnie ściągnął.
Oznacz go. <laughs> Oznacz go.
<laughs>
<laughs> Czekaj, bo lecą samoloty.
Dobra, biorę z powrotem tego żołnierza.
A! Granaty nie, nie rzucił na nas na szczęście.
Aha, samolot mnie ściągnął, dobra.
Ten pod nami jest jakiś, patrz go! A, rozwalił mnie, pod nami parę metrów jest. A.
Ty nie mogę w niego trafić! Nie trafiłem w niego!
No dlatego zmieniaj sobie na T zawsze. Yy, zmieniaj sobie na tą drugą broń.
Ale ja byłem tym, asaltem!
Aha.
Nie mogę wybrać tego spawna, straciliśmy. To idę na F cztery.
No, no ja jestem na E cztery. Teraz.
Mm, to tutaj.
I dwieście dwadzieścia ticketów im zostało. dwieście dwadzieścia sześć.
Tak, ale będziemy przechodzić teraz przez most i oni nas będą rozwalać. A widzę cię, widzę cię jak biegniesz. Tam koleś na lewo biegł, ale nie wiem, czy to był nasz, czy nie.
Na prawo widziałem. Ale tam nawala, widzisz ten jakieś autko, czy co to jest.
Dobra, ja przejdę tak jak ten koleś, za tym ziomkiem będę biegł.
Za mną jedzie czołg.
Tylko się zastanawiam, dlaczego mam nick player coś tam, jak kuźwa grałem w to wcześniej.
Ale to Origin, nie wiem, to...
Rozwaliłem ziomka, haha. Dobra, przejmujemy bazę.
Dobra, ja tam i... Aha, bo tutaj jest jeszcze do przejęcia. Ja idę już przez most. Akurat mi się zatrzymał.
Ammo, ammo, zupełnie ammo. Kuźwa, nie wiem po co ja naciskam. O, tu jest życie! Haha, tu w środku jest życie. Znalazłem życie. Albo żyćko, jak to Kloców powiada. Przejęliśmy tą bazę, czy nie? Przejęliśmy.
Nie, bo mam zero H P praktycznie życia.
No to chodź tutaj.
Idę, idę, idę.
Gdzie ty jesteś? Nie widzę cię nigdzie.
No jestem w bazie na D cztery.
No to tutaj, no, no to...
To ty? O dobra, biegnę do góry. Bo ja mam kreseczkę minimalnie, nie? Na samym dole.
To chodź, tu jest życie. Tu, w tym domku. Na wprost.
A dostanę za to punkty <laughs> za leczenie.
<laughs> Tak, pewnie tak. <coughs> Ale staty pięć dwanaście, ty masz pięć jedenaście. Tu jest życie.
Gdzie? A, tu!
No, a tu jest ammo.
O. Dobra, napełnia się, napełnia.
Tu jest ammo.
Ale jazda.
Dobra, idziemy polować.
Mhm. To co, tam?
Co to za domek, jak co kibla nie ma?
No, <laughs> idziemy tutaj tak jak ten most, nie? Ja tu widzę ziomków. A, padł, padł już. Jeden. Czołgierz jedzie.
Wiem, ale my i tak mamy siedemset siedemdziesiąt siedem punktów, oni mają sto dziewięćdziesiąt jeden.
A, już nie jedzie czołgierz.
Wiem.
A gdzie ty to widzisz? Te... Aha, tu są nasze punkty, no, dobra. Wow, coś do mnie trafiło albo spadłem.
Coś strzelało właśnie.
Coś mnie trafiło albo spadłem.
To idziemy tam na Chinioli. Gdzie ty jest?
No, ja właśnie lecę przez ten most.
Aha.
Wkurwia mnie, że się nie da tego robić. Sprintu. Dobra. Przejęliśmy to, czy nie?
Nic im nie lata, dobra. Chciałem sobie polatać samolotem.
Przejęliśmy. Przejęliśmy. Jest git.
Już tam idę, już wchodzę na most.
Yy, aha, okej. Kuźwa, widzę cię.
A, już miałem celować, bo mi coś wyskoczyło.
<laughs> Dobra, ale...
Dobra, oni tam biegną na lewo.
No właśnie, na lewo są nasi.
No ale tam musimy biec dalej.
Nasi są też.
Bo oni tam mają główną bazę, nie?
No, no to poczekam na ciebie, to poczekam na ciebie.
No jestem już.
I ten. No, no to lecimy razem, dawaj.
Tam jest ich baza, jej, jej chyba się nie da przejąć, nie?
Yy, nie wiem, <laughs> nie mam pojęcia, stary.
Widzę jakiś gościu, nasz tam biegnie.
Yy, samoloty widzę, lecimy samolotem?
Czekaj, bo czołg tam jedzie, widzę go. O, nawet dwa.
Yy, właśnie do samolotu wlazł yy, przeciwnik.
A, szkoda, że nie można... Nie, chociaż nie wiem, czy nie można uwalić gościa w tym. Ja się tu położę, może mnie nie zobaczy.
Nie wiem, nie mam pojęcia, nie powiem ci.
Ty już tam idziesz? Blisko jesteś.
Czołgierz!
No właśnie wiem, dlatego się położyłem, żeby mi... O, chyba wyleciałeś w powietrze, nie?
No tak jakby.
<laughs> Ja widziałem cię w oddali.
<laughs>
Twoje zwłoki.
Tak jakby wyleciałem w powietrze. Yy, gdzie my to byliśmy w ogóle? Tu. Dobra.
No jestem tam dalej, się skitram.
Tu byliśmy i idziemy tam, okej. Ups, czołgierz mnie zauważył znowu, znowu wyleciałem w powietrze.
Ja tam gościowi heada chciałem strzelić, ale nie trafiłem.
Ale rozwalili tego czołgierza, to jest git.
Jaki zez, nie da się trafić w ogóle.
E, ciężarówką jadą, widzę.
O, chyba dostał heada. Leży tam czy nie? Leży.
Dobra, tak jakby widzę, że nam będą przejmować ten punkt, wiesz? A ja lecę właśnie na tą bazę. Jesteś tam jeszcze?
No, skitrałem się na takim wzgórzu.
Okej. Ja y, na hardcora idę środkiem.
<laughs> A, ja chciałem strzelać, a nie mam na tego magazynka nabitego.
Mm, fajnie. To jest ich baza.
No wiem, że to jest ich baza.
No. Ich tu jest dwudziestu.
No w czas.
A ja się wpieprzyłem tutaj.
Ja tu nie umiem w nic wycelować dokładnie.
Kuźwa, padłem.
O, hedzik.
Wpieprzyłem się w bazę, kuźwa. <coughs>
Ale kurczę, nie no.
Gdzie tu w ogóle pokazuje ile jest do końca rundy?
No aż wszyscy gracze padną od nich. Znaczy, albo od nas, no.
Wow, coś do mnie strzela. Gdzie? Skąd? Gdzie jest ten ziomek? Tam! Frajer na moście jest! Ja pierdzielę, kurwa, koty, uspokójcie się, bo wiecie.
A ja tu się staram sprzątnąć innych.
Frajer jest na moście, wiesz?
Mhm. Ale tu gdzieś za mną. Ja tu się kampię na ich bazę.
No, już go nie ma.
Gościu do czołgu wsiadł.
Nie, coś dalej strzela, kuźwa. No skąd strzela? Ja pierdzielę, chłopie, oni nam przejmą zaraz ten punkt.
Potracili się, oni, oni już mają coś jeszcze. A mają już przejęty, dlatego na bazie się nikt nie respi, bo mają bliżej z innego punktu.
Mam czołgierza. Znaczy czołgierza. Chyba chuj wie co to jest. Pierdolę, to jeździ, a jakby chciała, nie mogło.
<laughs> Dobra, idę stąd, bo to już jest nudne.
No fajnie, fajnie, że sobie rozwaliłem czołgierza zjeżdżając z górki. Czaisz to? Nie, spierdzielę, no i znowu padłem. No kuźwa, respię się i padam co chwilę.
Ej, strzeliłem i gościa nie uwaliło, a prosto mu heada przywaliłem.
Pierdzielę, spróbuję wziąć snajperza. To jest nasz? Nasz, okej.
Dobra, kapitulować buraki.
Spróbuję wziąć snajperza, się przyczaić tutaj i go załatwić, tego Z. Tego ziomka, co tam jest, załatwić.
Ja mu się wpierdzielił samolotem w twarz.
Dobra. Oj, tak, uważaj, widzę cię na snajperzu.
Aha.
I tam był ziomek w tych ruinach, co masz po lewej.
Po lewej?
Tak, tak. Znaczy, nie, nie w tych. Teraz masz je po prawej. Tak jak się wcześniej patrzyłeś na flagę.
No dobra, ja już uwaliłem gościa jednego tam.
Aha, no to może jego uwaliłeś.
Ty masz na prawo od mostu, nie?
Ja byłem.
Chyba.
Kurwa. sześć dziewiętnaście, ja pierdolę. No tam, tam.
Ale przejąłem sam bazę, ale nie dostałem punktów za to.
Ej, wziąłbym sobie tego czołgierza, ale ten czołgierz jest po prostu do dupy.
Hmm. Ja się tu skitram na domku.
Dobra, samoloty gdzieś tu latają. Który to jest nasz, który to nie nasz. Dobra, w dupie to mam. A nie, tam leci. Chuj, nie widać go za tego.
Eee, tu się kuca.
Dobra.
O, dobra.
To jest nasz. A ten drugi to nie wiem, gdzieś mi zniknął. Dobra, to jebło to jest.
Bo ja tu nikogo nie widzę, pusto jest, zostało mi sześćdziesiąt ticketów.
Ej, stary, tutaj idziesz z górki i tracisz życie, jak spadniesz. Czaisz akcję?
No co nogi łamiesz? Ale to co, to jest lepsze niż B F trójka, nie?
No jaha.
Takie małe porównanie.
Chłopie.
Kurczę, ta gra to tu wymiata. Ale nie no, serio, jak ktoś ma słabego kompa czy coś, to naprawdę jest fajna gra, nie?
Wygraliśmy!
Aha.
Nie, faj, fajnie powrócić do tego starego klimatu po prostu. Dziewiąty byłem.
<laughs> Jestem lepszy.
No.
<laughs> No, nie no, w każdym razie naprawdę, ta, mówię, że fajnie w coś takiego pograć sobie, powspominać stare dobre czasy.
No to na tym kończymy, nie?
Jak jeszcze nie było B F A trójki ani żadnych tych nowości.
No. No, wywaliło nam nagrywanie, więc się żegnamy teraz z wami po prostu.
No, to by było wszystko i zachęcamy do grania, może traficie gdzieś na nas i z nami pogracie.
Dokładnie. Zmienimy sojuszniki, nie będziemy player szesnaście i siedemnaście.
No, dobra, to na razie, trzymajcie się.
No to trzymajcie się wszyscy. Na razie wam.